Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wieczór. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Dead Space i kolejnym horrorze wieczorem. Ostatnio skończyliśmy w miejscu, które przypomina jakieś laboratorium i dowiedzieliśmy się, że to, co tu pełza, to są zmutowani ludzie. Co jeszcze się dowiemy z tej czerwonej plamy, którą, mam nadzieję, nie, nie zostawiła rozdrażniona kobieta. What? Czy ja tam widzę płód? A chciałem uniknąć żartów o płodach. O fuck. Co mu się stało? No tak, będą do mnie strzelać, tak? What the... <laughs> Jeszcze żyją. No cholery. Jak tam żyje? Mam nadzieję, że kamerka mi się nie zatnie znowu. Musimy się modlić, żeby to się nie stało. Módlmy się, żeby kamerka nam się nie zacięła. Inaczej będziemy musieli puszczać nagranie od nowa. Nie chcemy tego robić, pomóż nam, panie. Bo będzie to przeszkadzało w przekazie. Amen. <laughs> Coś mi z... Czasem się zastanawiam, co ja mam w głowie. Zostawiłeś krety... No, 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 no. Ty kurde, tak! Poza boisko! Dobrze mu tak. Jeszcze jakaś łapka. Jego kurde! Dobra, co tu jeszcze leży? <laughs> Te płody.
Radioactive. Co chodzi? Czemu oni tu hodują ludzi? Wygląda jak winda. Wejdę tu. Nie wiem po co. Ja tu mam iść, tak? Czy nie? No pokaż mi cel misji. No właśnie. No, no jeszcze po ścianach skaczę. Nie? Oj. Ała. To zabolało. No. Nie żyję. Będę musiał się uleczyć. Jak ja się leczyłem? Ratunku. Ktoś pamięta? Nie tym. O właśnie. Jeszcze trochę. O ty! Nie przyjrzałem się im wcześniej, ale... Fuck. To jest jeden z tych płodów. Jeszcze mu się tam coś rusza. Jakie to jest cho- chore. Oni robią sobie części zapasowe. Nie wiem, jak to inaczej <laughs> interpretować. O kur... Kur... No... <clears throat> Nie chciałbym mieć tego na nosie! Tam zamiast nosa. No, jedno się wyrwało. No właśnie. Zmutowane płody. Ja pierdzielę, jaki mrok. Czekajcie, podgłośnię sobie słuchawki. O. Ponieważ immersja. Znowu się coś tłucze. O, to mam chyba zabrać, bo się świeci.
All right, that thermite you picked up should be able to melt through the barricade. Use the shock pad to ignite it. Hope I can hold this position. I can hear something big moving out there.
Pociski dawaj. Okay. Znowu będę musiał stazy użyć z tego, co słyszę. Aha, jestem z powrotem. Okej. Czyli mam się wrócić. O, tu jest szafka. Przegapiłem ją ostatnio. Czy mam amunicję? O, owszem. W takim razie się przyda. E, aha. Ktoś pamięta, jak się używało stazy?
Tak. Biegnij! Nie! Ładowanie stazy. Dawaj. No ładuj, ładuj! No. Pół magazynka wyleciało. Boże. Wywaliłem pół magazynka, żeby nie zrobić nic. No brawo. To było bardzo samo... Nie! Bateria mi siada! Nie, tym się nie sprintuje. Eee... Dobra, gdzie ja mam iść? Tam. A może... Tu był zapis, prawda? Wiecie, że to był zapis. To był zapis, prawda? To był zapis. Jest zapis! Jest zapis! Zapiszemy sobie tak. Zapis! Zapis! Zapiszmy sobie. Ale nie kopmy. Magazyn. Co my tu mamy? Czy mogę kupić... Do piły plazmowej mam sześć. Yy. Mam zestawy medyczne, mam energię plazmową. Yy... Okej. Dobra, nieważne. Na razie wszystko mam. Nie narzekam. Tu mam iść? Tak. Nie, nie wyłączaj się! Myślałem, że dobiję baterię do końca i będę musiał... Nie. Nie w tym momencie. Bateryjko, nie siadaj mi w tym momencie. Błagam, nie rób mi tego. Nie, nie tym. Poświecimy sobie. Jezu! Jaki... Jaki mrok! Nie! Co?
Ty, ta scena była dobra. Była tak bardzo miodna. Ale wiecie co? Nie chcę iść dalej z wyłączającym mi się padem. Czekajcie chwilę. Nie chcę wyjść. O. Już sobie naszykowałem. Jak to wchodzi. Tak. I przeładowujemy. A, jeszcze trzeba włączyć. Działa. Okej. Nowe baterie, teraz się was nie boję! Oszczędzę amunicję, tak? Chodź to! Jakiś chojrak? Dziennik tekstowy. Bez mocy chronicznej wydaje się dosłownie niezdolny do snu. Większość ludzi ulega wyczerpaniu po więcej niż pięćdziesięciu godzinach aktywności bez względu na chęć zachowania przytomności. Nie Harris. Dziwne są także jego wyjaśnienia dotyczące wydarzeń w kolonii, które brzmią podobnie jak w przypadkach paranoi obserwowanej przez nas w innych miejscach planety. Jego wina nie ulega wątpliwości. Dwóch oficerów ochrony było świadkami, jak wziął za zakładnika doktora Scariello i zamordował pielęgniarkę Evans, a on nie wypiera się swoich czynów. Twierdzi jednak, że to nie była zbrodnia, ani nie czuje się winny. To klasyczne zachowanie socjopatyczne, choć Harris nie przejawia żadnych innych symptomów. Jest uprzejmy i przyjacielski, zdolny do odczuwania empatii, przedstawia własne pomysły. Jeśli jednak spoty, spoty, spytać go o morderstwo, wycofuje się i zamyka się w sobie, objawiając zachowania schizofreniczne. Ma również okresowe napady halucynacji podobne do tych, jakie mają inni koloniści. Harris twierdzi, że groził doktorowi, ponieważ musiał powstrzymać sny i twarze i że, i że zabiłby jeszcze raz, aby uczynić to znowu jednością. Nie wiem jeszcze, co to znaczy wyjątkowo interesujący przypadek. O kurde. No to ładnie.
Use kinesis on heavy objects that display this symbol.
Kineza. Okej. A takim symbolu. Okej, tylko... Ktoś pamięta, jak się tego używało? Czemu skanuję poparzone, zbudowane prawie ludzkie ciało? Czekajcie. Yy... Ten guzik nie, ten guzik nie, ten guzik. Tylko jak ja to... O, właśnie. Dziękuję. Po nogach, po nogach, po nogach! Po nogach, no!
Ta broń chyba nie jest najlepsza. Oj, jest koniec ammo. Jednak piły nic nie przebije. O Jezu. O, warsztat. Tylko nie wiem, czy mam coś, żeby sobie ulepszyć. Naprawa nanoobwodu. Mam jeden węzeł. Kinetycznie energia, czas trwania. Zasięg. Punkt wytrzymałości, tlen. Może sobie tą piłę ulepszę. Poziom trzy obrażenia. Ale pojemność magazynka, czy jaką... Nie, magazynka chyba. No to, to mi się przyda. Okej. Dzięki. Thanks, Isaac. Nie trafił! No. <laughs> Jak masz coś zdeptać? O, właśnie. Żyję? Ja żyję. Moja postać już niedługo. Tak, to zwiększa magazynek. Co my tu mamy? E! Okej. Przepraszam! Schemat pociski pulsacyjne. Nie przeczytałem, było odwrotnie. Nieważne. O, węzeł mocy. A! Jezu! Uff. Dobre to było. Bardzo dobre. To sobie zaraz ulepszymy, ale... Ulep... Przeniesiemy. Najpierw się ulepszymy. O właśnie. Yy... To sobie ulepszy. No, no ok. Nie mam wyboru, prawda? Ile mamy? No jeszcze chwilę możemy pograć. <laughs> Jeszcze tak długo można grać. Eee. Dobra. Typ, tak?
Co zasiliłem? Windę. Czy ja mam iść windą? Mam iść windą. Zatem idźmy windą. Uhu! Hihi! <laughs> Zaraz. Czy ja po tym mogę przejść? Get over here. Co znowu? Spadł na dół. Biofikać? Co? Gdzie? Okej. No jak to zapełnione? Ładowanie stazy. Dawaj. Czy to będzie mi potrzebne zaraz? Zobaczymy. O Jezu. Cóż za wysiłek dla um naszego umysłu. Dobra. Zapis! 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 Znowu zrobimy ci zapis! Zapis, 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 zapis. Wolę tam nie wchodzić z pustym magazynkiem. E. Laboratorium badań chemicznych. Grawitacji coś. Strefa terapii zerowej grawitacji. Znaczy co, będę sobie fruwał, tak? I będę miał, będę musiał strzelać, tak? O fuck. Mam tyle.
Your air meter will appear when you are in a vacuum.
Oj. Aha. Tu muszę się streszczać. Wow. Szkoda, że nie mogę podzi- podziwiać widoku. Ej! Jaki on? Eee! O, tu jest wyjście. Wow. Zarąbisty klimat. Czemu nie ma... Aha. Znaczy, że mam już, ale nie wiem, jak tego użyć.
<laughs> Świadczyłem mu przysługę, tak? Wyssałem właśnie stąd powietrze.
As you know, Ishimura is able to set its gravity locally. Your grav boots will kick in when you enter a zero G area.
Zero G area. Gdzie ja mam po...
Your ammo counter will flash red if you can't jump to a surface.
Komunizm będzie błysk na czerwono, jeśli nie wyjdziesz na powierzchnię. Nie rozumiem. Jeśli nie wyjdziesz na powierzchnię. Pogubiłem się. Mam iść po prostu? No nie. Yy... Ratunku? Teraz będę błądzić. Przestań się kręcić! Zakręcony, zakręcony. Może mogę złapać? Mogę złapać. Wow! Eee. Eee. <laughs> Jakiego szczupaka walnął? Nie wierzę. Aha, to ja mam po prostu przeskoczyć na drugą stronę. Dobra. Chociaż... To gdzie ja mam skoczyć? Aha, w przestrzeń. Uuu, bied! O. Uuu. A to tak działa, dobra. Zium. Jakby nie mógł tego po prostu podnieść, tylko musisz panować. Coś tam jest dalej? Wolę nie sprawdzać. Mm.
Exiting zero gravity.
Jest coś. Krążek elektryczny. Chyba mi się to przyda.
Great. You got a shock pad. Combine that with the thermite at the barricade to destroy it. Shit. I can hear more coming. Moving through the vents. Stay safe, Isaac.
Spoko.
Entering zero gravity.
No tak! Pewnie, w momencie kiedy skoczyłem. Gdzie on jest? Gdzie oni są? Jeszcze jakiś? Chyba nie. Uuu.
Exiting zero gravity. Entering vacuum.
Znając życie, coś tam będzie. To jest takie zdradzieckie. I niby już tu... O, właśnie. Jeszcze nie słychać jak ten. Jak się czają. Muzyka też wyciszona. Zarąbiście. A czy ja to mogę jakoś zabrać? Nie, że mogę. <laughs> Nie mogę. No. Tańczymy labado, labado. Dobra, gdzieś tu był zapis. Szybko! No. Nie wierzę. Jest zapis! Zapis! Ta gra wyzwala we mnie stra- straszne emocje. Dobrze. Dobrze. Zarąbiście. A to oznacza, że na dzisiaj wystarczy. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się bawiliście świetnie. Albo się baliście. Dziękuję wam za uwagę. Jak się podobało, możecie zostawić lajka. Możecie nawet subnąć. I do zobaczenia za tydzień w następnym wieczororku. A, byłbym zapomniał. Ostatnio niejaki Zaraza powiedział mi yy, na miłość Odyna nie śpiewaj więcej. Także specjalnie dla niego, na pożegnanie, piosenka. Dead Space! To sprawił ten play! Jeden klik i masz pełne gacie, że hej, Dead Space!